Moja macierz pragnie zemsty.
Hmm. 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 Hmm.
Paradygmat. Jeśli tego słuchasz, to znaczy, że już po mnie.
Nie musisz tego robić!
Rzeczywistość, jaką znamy, skończy się. Punkt zerowy zapadł w uśpienie. Muszę go obudzić i myślę, że wiem jak. Potrzebuję wszystkiego, co naukowiec miał na punkt zerowy. A ten człowiek to chomik, nieprawdaż? Więc ma dane pochowane wszędzie.
Paradygmat wróciła.
To nieprawda.
Tosia?
Surowy, ale przystępny.
Więc kiedy umieścisz swoją, każ mi ustawić moją.
To złożony człowiek i to dlatego go kocham.
Jasne, powi- powinniśmy byli o tym pomyśleć.
Jakiż okrutny i bezlitosny podprogram mógł mi to zrobić!
Komputer naukowca zdaje się ciut zdenerwowany, ale może posiadać trochę użytecznych danych, więc... Pójdźmy na kompromis, mówiąc ekscentrycznie.
Zdecydowałam tym razem ci zaufać.
E, e, przeszukaj śmietniki w poszukiwaniu żywotnie istotnych badań naukowca.
Nie, człowiek, gryź żwir.
Dobra, mamy je. Śmierdzą potwornie. Uff.
Dobra, jak mamy dostarczyć te notatki paradygmat? Może przeczytam je jak audiobook?
Adam Mickiewicz. Pan Tadeusz.
Tosia ma nadzieję, że prezentacja się podobała. Jest ten dziwak, który zawsze przynosi mi liściki. O, krzaczor, znajdź go!
Tośka, znamy kogoś, kto mówi po drzewowemu? Co coś myśli, że da radę?
Dopilnuj, by Krzaczuś dostał za to medal.
Hej, Tosia. Dzięki za wszystko. Przyjaciółko.
Ziew, pas.
Tylko, tylko znajomi łapie.
Zanim paradygmat zniknęła, zostawiła nam ostatnie zadanie. Wykończyć ludzkość. Marny z niej żartowniś. Żywi są jednak dziwni. Nie rozumiem was, ale zawsze będę zazdrościć wam szkieletu. Chwila. Cała siódemka zaginęła, więc gdy zrealizujemy to zadanie, skończę wypełniać swój podstawowy cel i będę mogła robić, co tylko chcę.
Niech on poczeka na mnie. Niech on na mnie poczeka.
Jestem ekstremalnie, totalnie fajna. <laughs> Dobra robota. Szkoda, że nie mam ciała, żeby ci pomóc. A może uda mi się zbudować eksperymentalny egzoszkielet z tej rudy? Ty mi pomożesz, ja powstrzymam się od sam wiesz czego na ludzkości i pewnie razem tego pożałujemy. To co powiesz? Pomożesz mi zbudować ciało?
Nie.
Witaj, jestem strażnik szczeliny Sztelan.
Strażniku szczeliny Sztelanie.
Wieczny czempion zlecił mi stworzenie stabilnej szczelinobramy. Wrót do nowych rzeczywistości. Potrzebuję twej pomocy. Zbierz materiały budowlane i złóż je przy bramie. Dziękuję. A ja, ja... Jest ktoś bezkształtny. Śledzi nas, snując mroczne plany.
Czy plan strażnika, by odwiedzić i być może podbić inne rzeczywistości, nie zdaje ci się ciut podejrzany? Sztelan umie podróżować między rzeczywistościami. Chciałabym za to bohaterstwo dostać w nagrodę zęby. Ja tu próbuję zmontować sobie twarz. Że co? Szczelina testowa namierzyła naukowca i dzieje się z nim coś strasznego. Muszę być gotowa jej użyć. Znaleźć go, nim będzie za późno.
To świetny dzień, by wziąć udział w jednorazowym badaniu. Zmienił się. Wszyscy się zmienili. Znajdziesz go, ale czy zdążysz go uratować?
Nie.
Przybyłem do zaprzysiężonych z niczym. Bez imienia, bez rodu.
Masz moje pieniądze?
Nie.
Wypie.
Dobra, winien ci jestem. Zbierz potrzebny sprzęt i zainstaluj go w cytadeli. Dopilnuj, by miał zasilanie. Przybyłem do zaprzysiężonych z rozkazu kształtnego. Może nas zniszczyć. Tak! <laughs> Czempion ustalił współrzędne.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Wkrótce spróbujemy otworzyć bramę.
Jeśli naukowcowi grozi los mroczniejszy niż najgorsze wyobrażenia, to potrzebuje ciała, które przetrwa po drugiej stronie. Narysowałam plany, ale zacięty wiatr zdmuchnął mi je prosto z drukarki.
Możesz znaleźć trochę tych chipów. Ten rodzaj chipu jest chipy. Dzięki tym chipom stanę się najfajniejszą bohaterką. Chyba czas się pożegnać. Nie na zawsze. Będę tęsknić. Uważaj tam na siebie. <laughs> Albo nie. Tak jest zabawniej.
Szczelinobrama się destabilizuje! To może rozedrzeć całe niebiosa! A my nie wiemy, co jest po drugiej stronie. Gwiazdy, dopomóżcie. Brama jest zniszczona. Niebiosa rozdarte. Wszystko się kończy. Co noc śnię o gwiazdach pochłanianych przez ciemność. I o wyczekującym bezkształtnym. Nie mogę spać! Pali mnie spojrzenie bezkształtnego. Brama jest niestabilna i nie mogę jej wyłączyć. Dane są katana. Te teksty mówią o, o pięknym potworze stworzonym z pychy czempiona.
I'm stronger. I'm smarter.
W takim świecie nie ma miejsca dla takich jak my. Szczelina w niebiosach grozi roz... Moje życie wśród zaprzysiężonych było samotne i pełne sekretów. Od początku stoisz u mego boku na polu bitwy. Koniec końców gwiazdy zdecydują. Ale dzięki ci za wszystko. Jako przyjaciel.
Ty, haker! Szukasz wyzwania? No to je znalazłeś.
Cała przyjemność po twojej stronie.
Chyba mamy przygodę skrojoną na twoją miarę.
Zanim przejdziemy do konkretów, zobaczmy, co potrafisz.
Widzisz to wielkie, piękne miejsce?
W tym pokoju może zrobić się ostro, a ty masz w sobie ten luz.
Jeśli masz chęć, hamulce są po lewej albo po prawej. Nieważne, nie będziesz ich potrzebować.
Właśnie.
Ale serio? Każdy przepis poprzedza przydługa anegdotka z kuchni twojej mamy?
Skarbie, to jak kotlet bez panierki. Tajne składniki to świetliki.
Jestem artystką przestępstwa. Podpisuję swoje dzieła tak, żeby było widać.
Jeśli odkryjesz, jakie dane wykradł złodziej i co nim kierowało, będziemy o krok bliżej do złapania sprawcy.
<laughs> O, o, uszkodził wszystkie akta armii ostatniej rzeczywistości.
Mam plan na imprezę. Tam przyjmiemy naszych gości.
Przesyłam naszych gości.
Dobra robota. Weź.
Przejmij punkt do przechwycenia.
Punkt przechwycony.
Jadalni grozi wykipienie w totalny chaos.
Lepiej się stamtąd zbieraj, bo może być...
I proszę, wszyscy byli spokojni. Jestem artystką przestępstwa. Podpisuję swoje dzieła tak, żeby było widać.
Pół drogi za nami. Teraz czas na danie główne.
Może zaczniemy od straży?
Odezwę się. Bądź w kontakcie.
Złap najlepszą broń, jaką możesz znaleźć i przetrwaj jak najdłużej.
Ma poważne kłopoty. Ach, niespotykani nas oszukali. Ale czemu? Nie rozumieją, co mogą przez to stracić? Jest nasze. Zakradnij się na terytorium niespotykanych i przypomnij im o tym.
Oświeceni zaprojektowali dla ciebie przebranie. Znajdź je i załóż.
Obrońco potasu, strażniku misy z owocami. Do dzieła. Los miasta jest w twoich rękach.
W praktyce niespotykanym przewodzi akrobatka. Pogadaj z nią, albo z jej płomienistym kościstym pomagierem. Rzuca się w oczy. Akrobatka się odezwała. Cokolwiek od ciebie usłyszeli, podziałało. Dzięki.
Mówi to pięciokrotny zdobywca Złotych Ust Roku.
Może kiełbaska?
Jasne, a w chwili pojawi się specjalne danie na twoją cześć.
Bohaterska pieczeń? Po prostu wielki kawał mięsa z wypieczonym słowem bohater.
Ej, kto tu jest szefem kuchni? Trzymaj się lepiej swoich noży.
Ha, pewka!
Tu Sloan. Dzień numer... Wciąż w dżungli. Chyba wiesz, że zrzucony czołg nie wystarczy, żeby się mnie pozbyć. Muszę podziękować mojemu zbawcy. Nie ma co liczyć na kosz owoców. Mam plan.
Wykonam go sam.
Ale muszę działać szybko. Kluczem do tego wszystkiego jest lud, który opuścił tę dżunglę. Mamy tu coś nowego. Wieku tych ruin nie da się określić tradycyjnymi metodami. Nie podoba mi się to. I oczywiście teleskop albo jakiś gwiezdny projektor? Potrzebne są testy. Jeżeli działa tak, jak myślę, będzie...
Urządzenie używa pryzmatów z rudy kinetycznej, by manipulować światłem. Byli naukowcami, wizjonerami, a teraz zostały po nich tylko ty.
Jestem Optimus Prime. Zwracam się na horyzoncie czyha. Musisz zmierzyć się z Sloan.
Jeszcze nie domagam. Ogłaszam swój powrót do zdrowia. A tego mi trzeba.
Nie trać ducha i do boju.
Mała armia odkrywców. Zaoferowałam ich drużynie swą ekspercką wiedzę.
Odkrywcy kontynuują wykopaliska. To za mało.
Ktoś, komu ufamy, zarówno ty, jak i ja, przekazał mi, że musimy opuścić wyspę jak najszybciej. Czy tak uczynili dawni osadnicy? Znaleźli prawdziwy dom gdzieś wśród gwiazd? Te glify wskażą, dokąd się udać.
Jeśli zdołam je rozszyfrować. Glify zdają się przepowiadać nadejście zaćmienia. Ja tu jestem żywa.
Ale coś odbieram.
Czy to Freddy Fazbear?
Skądś znam ten sygnał.
O, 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 o.
Chyba go poznaję.
Tylko ty możesz sobie z tym poradzić. Nie wierzę, że to mówię, ale potrzebuję twojej pomocy. Znalazł mnie jakiś nieznajomy. Jego technologia mnie ocaliła. Twierdzi, że pochodzi z ludu, który tutaj mieszkał. Muszę dowiedzieć się wszystkiego o ludziach stąd. Nie zatrzymam się.
Jones, już późno.
Właśnie obaliłem króla Olimpu. Chyba zasłużyłem na odpoczynek.
Po pierwsze, pierdo... Jones. Po drugie, nie, nie! Obserwowałam megalodona. Nie podoba mi się, co widzę.
Co mnie to?
Wróć.
Ech, dobra.
To moja siostra, Waleria.
Współczuję.
Powinnam naprawić ten postępujący bałagan. Znasz Jonesa?
Witamy. Musisz wiedzieć, że nadzieja zwykle podskakuje do największego draba, jakiego znajdzie. Trzeba więc upewnić się, że jesteśmy w formie. Uwzięła się na megalodona.
Dobra robota z tą modyfikacją. Rozwaliłam się, ale zanim to się stało, czysta magia. Cóż, ale nie zacznie, dopóki nie zatankuje swojej rekiniej łódeczki. Stąd rurociąg. Rób wrażenie. Usłyszałam coś, co mnie trochę martwi.
Znaczy...
Chyba czas, żeby sprawdzić nasz monitoring. Tylko plotki. Oby. Od razu uprzedzę, że jeszcze niewiele wiemy, więc nie rób sobie nadziei.
Było coś na tych taśmach?
Yy, tak, ale to pewnie tylko plotka.
Dobre wieści! Megalodon ma dokładnie jedną kompetentną inżynierkę.
Halo?
Mamy czas, ale gdy tylko popłynie nitro, leżymy.
Nasłuchiwałam, co na pustkowiu piszczy. I obawiam się, że miałam rację. Na pustkowiu pojawiły się klejnoty. Myślę, że są z puszki, co oznacza, że musimy wycofać je z biegu.
Ech, dobra.
Znajdź je i przynieś do mnie.
Ech, nie chcę krytykować.
Masz mnie za psychopatę?
Later.
Ty masz się za...
Uh.
Znasz lepsze rozwiązanie?
Tyle, że twoja rodzina nie jest znana z... <clears throat> no wiesz, nieniszczenia świata.
Ta, cóż, jestem czarna. Raz będzie z tego pożytek.
Po pierwsze, ufam ci nadzieniu. Odpuść to. Nie da się kontrolować takiej mocy.
A jeśli ja, to inni też.
Ktoś mi pomoże?
Mam kolejny klej. Ten jest w nitrodromie. Mało wiem o panie Nit.
Ponoć lubi auta. Może wasza dwójka dogada się przy akompaniamencie zgrzytu metalu, pisku opon i ryku silnika. Najpierw wieści dobre. Jesteś spoko. Złe wieści. Zapłaty chcę w formie sztuczki kaskaderskiej, tak niebezpiecznej i szaleńczo czadowej, że bogowie zleją się w swoje złote galoty. Lepiej zapnij pasy.
Nie no, zapomnieli o mnie. Nie daruję im tego.
Ej, udało się! <laughs> Nie, żebym wątpiła.
Dzięki. Szkoda tylko palucha rybnego. Kolejny klej. Obserwuję je od tygodnia. Chyba nie są wrogie. Może ten na dole jest.
To ogrodnik amator, zawodowy mechanik i spec od wysokiej zawartości błonnika.
Na pewno go poznamy. Słuchaj dalej, Groszków.
Masz klej? Został jeden. On go ma.
I Show Speed.
Przebywanie w pobliżu tych klejnów powoduje u mnie... Kręci się w głowie, ale tak przyjemnie. Nie mów Jonesowi. Jesteśmy już tak blisko szczęśliwego zakończenia. Zakończymy to razem.
Odłóż te noże.
Spóźniłam się.